PiS nie ma powodów do świętowania. Jak podaje najnowszy sondaż dotyczący wyborów do Parlamentu Europejskiego, partia Jarosława Kaczyńskiego przegrywa ze swoim największym konkurentem. PiS najwidoczniej będzie musiał się pogodzić ze swoją porażką. Wyniki sondażu są bezlitosne dla tej partii. Zwycięża największy rywal partii Jarosława Kaczyńskiego, czyli Koalicja Europejska. Wszystko wskazuje na to, że ostateczny wynik wyborów będzie bardzo podobny. PiS zmiażdżony w sondażu musi się pogodzić z wygraną największego rywala. Radio zet 24 marca po raz kolejny zorganizowało sondaż IBRiS, w którym pytano Polaków, na kogo oddaliby swój głos, gdyby wybory do Parlamentu Europejskiego odbyły się teraz. Dane mają być o tyle wiarygodne, że zarówno Koalicja Europejska i Wiosna Roberta Biedronia są już po swoich głównych konwencjach. Badanie zostało przeprowadzone na grupie 1100 osób. Teren sondażu obejmował okręg warszawski, czyli samą stolicę oraz okoliczne powiaty: piaseczyński, grodziski, legionowski, otwocki, nowodworski, pruszkowski, wołomiński i warszawski zachodni. Według badania, PiS przerywa z Koalicją Europejską, która zdobyła 41,2% poparcia. Partia Kaczyńskiego natomiast otrzymała 32,3% głosów. Marcin Duma, szef IBRiS, wyjaśnia, że w takiej sytuacji dwa mandaty wyborcze dostanie zarówno Koalicja Europejska, jak i PiS. Swojego mandatu mogą być pewni Włodzimierz Cimoszewicz startujący z pierwszego miejsca z listy Koalicji Europejskiej, a także Jacek Saryusz-Wolski i Ryszard Czarnecki, startujący odpowiednio z pierwszego i drugiego miejsca z listy PiS, stwierdził mężczyzna. Próg wyborczy przekroczy także Wiosna, której udało się otrzymać 6,3% głosów. Myślnik o obsadzie drugiego mandatu dla Koalicji Europejskiej zdecyduje liczba głosów pozostałych kandydatów na tej liście. Przy dużej sile liberalisty o kolejności może decydować niewielka liczba głosów. Jeżeli Wiosna Roberta Biedronia przekroczy próg w kraju, to bardzo prawdopodobne, że jeden z przypadających jej mandatów będzie pochodzić właśnie z Warszawy i zdobędzie go Robert Biedroń, kontynuuje Duma.
Pozostałe partie, czyli Kukiz 15, Konfederacja, Lewica Razem, Polska Fair Play i Europa Christi nie uzyskały odpowiedniej liczby głosów. 5,5% badanych jeszcze nie wie, na kogo zagłosuje.